To jest on. Rangos Sopilicus. Nieśmiertelny czarny mag tego wymiaru. Mawiają na niego Dark Sopran. Akinori. To on może być Apokalipsusem. Działania obu są do siebie zbliżone. Dziękuję wam za takie pochlebne słowa. Mniemam jednak, że wy nie jesteście od myślenia, ale wasi przełożeni. Co za brednia. Bezmyślne podejście do przeciwnika twego pokroju kończy się śmiercią. Poza tym masz na sobie twarz naszego kolegi. Co to znaczy? A cóż to twoim zdaniem może oznaczać? Nie możesz tego powiedzieć normalnie? Nie będę z wami dyskutował, kiedy wasze posiłki kryją się w korytarzu. O czym ty? Nie lubię być podsłuchiwanym. Przestań. Ludzie. Co wy tacy narwani? Małpa? Proszę, proszę. Napotkałem, jak widzę, dobrego użytkownika magii. On jest najlepszy. Cicho, Hyper. Trzeba się dowiedzieć, co z Paulosem. Nie znasz zatem znaczenia słowa najlepszy. Hem. Ale w tej pozycji może być pewien problem. Absolutna zamiana ciał. Hyper, spierdalaj.
Kiedy patrzę w niebo, czekam wciąż na znak. Ciągle liczę na to, że ktoś słucha nas. Ciągle marzę o tym, że kiedyś ty i ja zobaczymy razem w ostrze lepszy świat.
Spójrz na osiedle z dziesiątego piętra i powiedz okolicy, żeby stała się piękna. Powiedz rano żelbetonowym ścianom, żeby do wieczora stały się rajską polaną. Powiedz bogatym, żeby mieli współczucie. Powiedz biednym, że pomożesz im uciec do lepszego świata, gdzie brat nie zdradza brata, ludzi nie dzieli kasa, gdzie bieda to nie hańba. Powiedz żołnierzom na Bliskim Wschodzie, że wrócą do domu zamiast umierać co dzień. Powiedz cywilom, że to koniec wojny, że nie chcemy ich ropy, że dzień będzie spokojny. I powiedz jeszcze ptakom, żeby przestały śpiewać. I powiedz ziemi, że oddamy jej drzewa i wszystko, co kradliśmy, że naprawimy dramat. Możesz to powiedzieć, musisz tylko skłamać.
Kiedy patrzę w niebo, czekam wciąż na znak. Ciągle liczę na to, że ktoś słucha nas. Ciągle marzę o tym, że kiedyś ty i ja Zobaczymy razem prostszy, lepszy świat.
Akinori. My go zabiliśmy. Znaczy, ty go zabiłeś. Ja byłem ogłuszony. Udało się. Co to za czar? Akinori. Halo. Musiałem się skupić. Słuchaj uważnie. To nie jest zaklęcie. To jest energia witalna Rangosa. Z tego co zrozumiałem przed wyzwoleniem energii, chciał przejąć ciało jednego z nas. Jak rozumiem, jeżeli zniszczymy tę energię, to będziemy mieli go z głowy. Ale co z Paulosem? Ciągle nie mamy odpowiedzi. Spokojnie. Gdy tylko pomyślę o zniszczeniu tej mocy, czuję, jak przechodzi przeze mnie napięcie. I tak będziemy musieli wrócić do bazy. H M. Z tą ozdobą. Powiem ci, Hyper, że to trochę upierdliwe. To pewnie dlatego, że uratowałem ci tyłek. Masz moją wdzięczność. Następnym razem może role się odwrócą. No to rzeczywiście twój klon popisał się niesamowitymi umiejętnościami. Zostałeś prawą ręką strażnika wymiaru. Dosłownie. Oby tylko jego towarzysze nie zrobili czegoś głupiego. Na pewno będą chcieli go od niego uwolnić. Udali się do bazy strażników. Nie podążę za nimi. Domyślam się natomiast, co będą chcieli zrobić. Nie będą mieli zresztą wyboru. Jeśli pewne moje założenie jest prawidłowe.
Rozumiem cię.
Ja także coraz częściej spoglądam na niego, jak na osobę zagłębioną w magii przedwiecznych. A Ksenon. O co chodzi z tą martwą kobietą na podłodze? Rozmyślałem trochę. Chciałbym stworzyć coś na wzór klona Sopiliku. Znaczy Darta Soprana. Myślę, że takie ładne istoty będą idealne. Podobały mi się jeszcze zanim pokonałem ojca. Na razie jednak to poczeka. Muszę przygotować się do wyruszenia. Nie wiem jeszcze, jak bardzo odległe będzie miejsce przeprowadzenia rytuału. O ile oczywiście mamy rację. To są jakieś ruiny. Zapiski na tych ścianach. Są tutaj imiona. Orion. Belial. Poniżej widzę też Ksenon i Ragnar. To są imiona przedwiecznych. Może pierwotnie Ezekiel miał być nazwany Belialem. Czyżby to dzieło Apokalipsusa? Musiał tu przybyć jeszcze zanim zostaliśmy stworzeni. Czyli to jest jego świątynia. Rangos, ty diable. Co kombinujesz? Strażnicy muszą zapieczętować fragment ciebie w dziecku, ponieważ jego naturalna moc jest słaba i nierozwinięta. Nie odrzuci twojej energii. Gdyby tego nie zrobili, doprowadziłbyś do zgonu strażnika. Czy ty chcesz? Nie. Raczej byś to ukrył. Chyba że nie wiesz o mojej obecności. A może wiesz i specjalnie mnie podpuszczasz? Dosyć tego. Kolejny z tych popaprańców nekrofilii. Możesz zapomnieć o tym cholernym mieście waszej sekty. Co? Dosyć tego. Kolejny z tych popaprańców nekrofilii. Możesz zapomnieć o tym cholernym mieście waszej sekty. Dalej nie przejdziesz. Nie jestem jednym z tych opętańców. Jestem tu z powodu waszego rytuału. A ty gnoju zabierasz mój cenny czas. Kim ty jesteś? Postawili cię na straży, aby im nie przerywano. Naiwne. Nie stanowisz dla mnie wyzwania, robaku. Ma sporo siły. Muszę zaciągnąć go na niższy poziom, aby go od nich oddalić. Żałosny śmieć. Przez niego jeszcze nie zdążę zobaczyć, jak ma to wyglądać. Coś czuję, że tam na dole może być przejście. Idiota.
Co jest? Przecież widziałem, jak spadłeś. Oczywiście, że tak się nie stało. Użyłem na tobie zaklęcia iluzji. Aczkolwiek jeżeli mam być szczery, nie sądziłem, że na ciebie to podziała. Śmieciem okazałeś się być ty. Dlaczego moja moc tu nie działa? Ja, Lares Dicart, aresztuję cię w imieniu.
He. To musi być ten przełącznik. Ksenon. Jak mogłeś pozwolić tak sobie skopać tyłek?
Cholera. Widzę, że postanowiłeś wdrożyć projekt bez mojej wiedzy. Sytuacja tego wymagała. Ale powiem ci, że ciało sprawuje się dobrze. Oddam ci potem nad nim kontrolę. Ale teraz musimy uważać. Reszta tej grupy zakończyła akt transferu mocy. Dziecko przeżyło. Teraz ma w sobie także moc czarnego wilka. Ksenon. Co zamierzasz zrobić? Będziemy skupiali się na obserwacji jego. Od dawna nie wyczuwam mocy oryginału. Twoja kopia nie nawiązuje kontaktu. Albo dobrze się maskuje, albo jest w innym wymiarze. Ten dzieciak to Lubo Warren. Pewnie go kojarzycie jako Lighta Soprana. Zacząłem go dokładnie obserwować chyba gdy miał dziesięć lat. Wcześniej starałem się przebadać zapiski w tamtych ruinach. Świątynia przy mieście nekrofilii. Znalazłem tam kilka interesujących informacji. Kontrolowanie zmarłych. Kamień filozoficzny. Oczy Feniksa. I kilka innych aspektów. Kamień filozoficzny. Cóż to takiego? H M. W innych wymiarach często występuje w kulturze. Tutaj natomiast pojęcie o nim jest nikłe. Cóż, uznaje się, że jest to substancja mogąca uszlachetniać metale. Z tego co wyczytałem, może on również przysłużyć się do ucieczki przed śmiercią. Dart Sopran musiał dowiedzieć się o tych zapiskach. Wtedy nie wiedziałem skąd. Ale ostatnie dni rzuciły na tę sprawę światło. Myślisz o tamtym bydlaku ze zniszczoną facjatą? Tak. Jednak wrócę do tego później. Dokończmy oglądanie tych wspomnień. Jak mówiłem, zacząłem spoglądać na Lubo, gdy miał dziesięć lat. Opiekował się nim oraz szkolił Hyperowski. Nie wiem dlaczego. Według moich informacji musiał opuścić organizację Strażników Wymiaru. Był to okres nudny, jeżeli chodzi o obserwacje. Ciekawe były jedynie działania Adika, jawnie działającego jako czarny wilk. Stagnacja jednak w końcu się zakończyła. Rangos wykonał ruch. Ja odkryłem w sobie powołanie. Powołanie do władzy nad światem.
Gdy chłopak przeżył trzydzieści lat, przybył ze swoją drużyną do miejsca zwanego wam jako Górnicza Melina, czyli Doliny Magicznej Rudy. Myślę, że niedługo potem Hyper został opętany przez czarnych wilków. Rozpoczął działania mające na celu ożywienie istoty zamkniętej w Warrensie. Zdecydowałem się im pomóc. Kazali mnie zabić Destinotera, paladyna z brygady Soprana. Zrobiłem to. Oni natomiast wykonali swoją misję. Dart Sopran. Nie. Jego kukła odrodziła się na nowo. Wspólnie ze swoimi pobratymcami przyjął mnie do ich grona. Kontakt został nawiązany. O dziwo. Kopia czarnego nadzorcy również została uwolniona. Rangos odwiedził Gordmara, więzionego w ciele kamiennego smoka. Podrzucił miecz do jego legowiska i zaproponował plan Xeroxowi. Zamaskowany wilk miał wejść w układ ze smokiem. Obiecał mu przywrócenie ludzkiego ciała w zamian za tę broń. Nie wiem, dlaczego kombinowali w ten sposób. To było dziwne. Chciałem go zabić. Potem resztę bandy. Motywowało mnie dodatkowo to, że nadzorca utracił kontrolę. Coś musieli zrobić. Najbardziej jednak nurtowały mnie dwie kwestie. Oko Feniksa w prawym oczodole wojownika oraz nazywanie mojego miecza berłem ojca redaktora. Dowiedziałem się jednak, że zamierza stoczyć bój z Hyperowskim. Przeczekałem więc i udałem się za Dickiem do wulkanu. Tam czekał na nas Fireball. Akinori przed swoją śmiercią nakazał mu tam przybyć. Wtedy też jeden z czarnych wilków obecnych przy wodospadzie, Piorunok, poinformował mnie o zwycięstwie Darta. Krótko potem dołączył do nas. Fireballu. Widzicie we mnie obraz potwora obdartego z uczuć. Dlatego zanim rozpoczniemy tę walkę, pokażę ci historię z mojego punktu widzenia. Tego prawdziwego. Wtedy to byłem świadkiem tego, w jaki sposób fałszował historię. Śmiał jeszcze nazywać to prawdą. Nie wiem, na co mu to było. Może chciał mieszać odczucia swoich ofiar na krótko przed ich śmiercią. Dart Sopranie. Xerox to Paulos. Myślałem, że zginął dawno temu. Dart Hyperowski. Ciało twojego dawnego kompana nie powinno być materialne. Oko Feniksa. Nie. W ogóle nie powinien posiadać ciała. Wygląda na to, że coś poszło nie tak. Ty pieprzony kłamco. Nie potrzebujemy buntowników. Wrzućcie go do wody i dopilnujcie, aby się nie wydostał. Słabsza wersja oka Feniksa, którą w nim wyczuwam, jest wrażliwa na wodę. Wilki. Spotkajmy się jutro z rana. Nowe misje na was czekają. Lordzie Ksenonie. Z tobą chciałbym wieczorem zamienić słówko na osobności.
Z tą wrażliwością oka Feniksa na wodę to była prawda? Jak to niby wyglądało? Wydaje mi się, że nie. Mało prawdopodobne. Ale dla kogoś opętanego, tak jak Hyper wtedy. Takie wytłumaczenie zupełnie wystarczało. Jedno jest ważniejsze. Gdy zobaczyłem oko Feniksa u Xeroxa, doszedłem do wniosku, że Sopilicus mógł aktywować moce Zakiela, dzięki esencji Strażnika Wymiaru. Ich przodkami byli w końcu mieszkańcy Imperium Xuan. Z drugiej jednak strony, wydawało mi się, że mag dysponował ślepiami już podczas walki w klasztorze. Takiej opcji jednak zrozumieć nie mogłem. Tak. Może i odczytał zapisy Apokalipsusa w tamtej świątyni, ale jak człowiek mógłby sam sobie aktywować moc przedwiecznego? Zygfryd, pokaż wasze spotkanie. Ewidentnie brakuje tu jakiegoś elementu do ułożenia. Dark Sopranie. Prosiłeś, abym się do ciebie stawił. Ta. Mroczne przywołanie. Niemożliwe. Jak ty? Ich wszystkich. Co w tym dziwnego? Ksenonie. Zebrałem sobie kilku unikatowych żołnierzy. A mroczne przywołanie. Miałeś już z tym chyba do czynienia. Mroczne przywołanie. Tam w podziemiach. M. Zdajesz sobie sprawę, że specjalnie cię podpuściłem? Skoro o tym wiesz. To znaczy, że to ty brałeś tamtego maga. A może był to miecz, który przed momentem przywołałem. Bardzo interesująca broń. Czarny nadzorca. Kiedy mnie rozgryzłeś? Nie musiałem tego robić. Moje wyczucie mocy jest na poziomie pozwalającym mi ciebie wyczuć. Gdyby nie to, że jesteś ważnym elementem planu mistrza, już dawno bym cię wykończył. Rangos. Czy ty pracujesz dla niego? Jak zdobyłeś te wszystkie umiejętności? Myślę, że osoba, do której mógłbym zwracać się Apokalipsus, Ksenon oraz Zygfryd, powinna doskonale wiedzieć, że każdy ma swoje tajemnice. Słuchaj. Od dzisiaj będziesz dla mnie działał. Chyba jestem zmuszony ci odmówić. Nie zrozumieliśmy się. M. Linkshane. To nie jest prośba, ale polecenie. Chyba że wolisz, abym przywołał ich. Kogo masz na myśli? H M. Może na przykład wszystkie ofiary waszych zbrodniczych działań. Chciałbyś spojrzeć im w oczy? A może nie będę się ograniczał, pozwolę ci się spotkać z rodzinką. Popierdolu.
Nie wiesz, w co się bawisz. Obawiam się, że nie masz racji. Dobra. Twoje zadanie będzie proste. Mam egoistyczną chęć sprawdzenia, która idea świata zwycięży. Kiedy ja wycofam się na jakiś czas, pozwolę ci się przygotować do walki. Dam ci informacje, o których wcześniej mogłeś nie wiedzieć. Pomogę ci raz, aby uczynić ten spektakl interesującym. Ale gdy nadejdzie odpowiednia chwila, gdy będę potrzebował twojej pomocy, zajmiesz uwagę publiczności dookoła. Choćbyś nawet miał udawać mojego władcę. Wszystko ma być skupione wokół ciebie. To tyle. Odpowiedzi szukaj w kamiennym pysku. Aha, i pamiętaj, żeby nikomu nie chwalić się, czym tak naprawdę jest twój miecz. A jednak wydymał mnie.